Klimat i ja. Jeszcze kilka lat temu klimat i pogoda to było dla mnie to samo. Dziś wiem, że klimat dotyczy całego globu, a pogoda jest tu i teraz. Aby prześledzić zmiany klimatyczne w czasie trwania życia Ziemi, zapraszam do Muzeum Ziemi imienia Karola Sabatha, który był polskim paleontologiem i założycielem tego muzeum.
Ziemia powstała cztery i pół miliarda lat temu. Życie na Ziemi pojawiło się kilkaset milionów lat później. Pojawiło się w morskich głębinach. Powstało ono samoistnie i tylko raz. Życie to podlega ciągłym zmianom i ewolucjom. Historia tych wszystkich zmian zapisana jest w skałach i skamieniałościach.
Aby mogło powstać życie w tej formie, jaką znamy, potrzebne jest kilka warunków. Źródło ciepła, słońce, skalista planeta z magnetosferą, woda i tlen. Tlen zawdzięczamy istnieniu pierwszych bakterii, organizmów, które opanowały proces fotosyntezy, cyanobakteriom. Pamiątką po tamtych procesach jest stromatolit. Ten stromatolit ma miliard dwieście milionów lat i to najstarsza skamieniałość w tym muzeum. Ale oto w dłoni trzymam skałę jaspilit, w której uwięziony jest tlen liczący sobie trzy miliardy siedemset milionów lat.
Klimat ulegał ciągłym zmianom. Wpływ na te zmiany miały czynniki zewnętrzne, kosmiczne w postaci upadku meteorytów, wybuchy supernowej, wybuchy słoneczne, ale także ziemskie, takie jak erupcje wulkanów, ruchy płyt tektonicznych, zmiany w atmosferze, emisje siarkowodoru, kwaśne deszcze. W tych warunkach życie rozwija się i w pewnych okresach niemal zamiera. Ziemia i życie na Ziemi poddawane są cyklicznym kryzysom, ale towarzyszą im także spektakularne kroki do przodu. Takim spektakularnym okresem rozwoju życia na Ziemi jest eksplozja kambryjska. Spełnione zostały wtedy warunki klimatyczne do zróżnicowania ogromnej ilości form życia na Ziemi.
Zanim nastąpił krok do przodu, był kryzys. Ziemia przez osiemset milionów lat była skuta lodem. Nazywamy to epizodem Ziemi Śnieżki, ale doprowadziło to w konsekwencji do natlenienia atmosfery do ośmiu procent.
Rozwój życia na Ziemi był cyklicznie hamowany przez okresy wielkich wymierań. Pierwsze wielkie wymieranie było to wymieranie ordowickie. Wymarło wtedy ponad osiemdziesiąt pięć procent gatunków morskich. Przyczyną był wybuch pobliskiej supernowej. Ziemia przyjęła także wtedy wielką dawkę promieniowania gamma. Nastąpiło zniszczenie warstwy ozonowej.
Zielony barwnik, chlorofil, ten sam co w cyjanobakteriach, w ordowiku z wody przedostaje się na ląd. Powstają pierwsze mchy. Zawartość tlenu w atmosferze ziemskiej wzrasta do czternastu procent.
Po wielkim wymieraniu ordowickim nastąpił względny okres stabilizacji. Jest to okres w dziejach Ziemi zwany Sylurem. Nastąpiło odrodzenie wielu form życia na Ziemi.
W sylurze rośliny rozwijają się, przyjmują nowe strategie, nowe adaptacje. Następuje rozwój roślin lądowych.
Wymieranie dewońskie. Nastąpiło ono w wyniku ochłodzenia wód oceanów spowodowanej ekspansją lądolodów i upadku ciała niebieskiego. Zginęło wtedy ponad czterdzieści procent wszystkich rodzajów organizmów morskich.
To nie tylko czas ryb, to także dalszy rozwój roślin lądowych. Zawartość tlenu wzrasta do szesnastu procent.
W karbonie życie odradza się ze zdwojoną siłą. Jest ciepło, wilgotno, jest bujna roślinność. Rosną olbrzymie paprocie, skrzypy, widłaki do kilkudziesięciu metrów. Z nich powstanie z czasem węgiel kamienny. Pojawiają się płazy, pierwsze gady, wielkie owady.
Karbon to czas ekspansji roślin. Zawartość tlenu w atmosferze dzięki nim wzrasta z szesnastu procent do rekordowych trzydziestu dwóch procent.
Rozwój życia w karbonie i w dużej części permu przyhamowało niestety wielkie permskie wymieranie. Nazywa się ją matką wszystkich wymierań. Nastąpiła rzeź organizmów. Życie niemal całkowicie zamarło. Wyginęło dziewięćdziesiąt pięć procent organizmów morskich i większość organizmów lądowych. Przyczyną wielkiego wymierania permskiego był wzmożony wulkanizm i rozejście się kontynentów. Spowodowało to wypływ olbrzymich mas lawy. W powietrzu znalazło się wiele popiołów wulkanicznych. Nastąpiła także niekorzystna dla życia na Ziemi zmiana struktury atmosfery. Znalazło się tam dużo dwutlenku węgla, siarkowodoru, zaczęły padać kwaśne deszcze. Nastąpiło ocieplenie powietrza, ocieplenie wód oceanów, co skutkowało niedotlenieniem. Nastąpiło rozerwanie łańcuchów pokarmowych.
Wymierają karbońskie lasy. Te rośliny, które pozostały, wypracowują nowe adaptacje.
Mniej roślin to mniej tlenu. Jego zawartość spada z trzydziestu dwóch procent do szesnastu procent. I tu, gdzie teraz stoimy, było kiedyś olbrzymie słone morze. To, co po niej pozostało, możemy oglądać w pobliskiej kopalni soli w Kłodawie.
W Triasie ma miejsce powolne odbudowywanie życia. Był to czas wielkich eksperymentów biologicznych. Pojawiły się dinozaury, pterozaury, pseudozuchy, ssaki, jaszczurki, żółwie. Okres triasowej prosperity zakończyło triasowe wymieranie. Spowodowane było rozpadem Pangei. Kontynent zaczął krwawić lawą. Dalsze następstwa to wulkanizm, efekt cieplarniany, trujące gazy. Wyginęło ponad trzydzieści procent organizmów, w tym pseudozuchy oraz osiemdziesiąt procent gatunków morskich. Dinozaury dość łagodnie zniosły wymieranie i stały się grupą dominującą. Następny okres to Jura. Jest to okres względnej stabilizacji wszystkich form życia na Ziemi. Kreda to ostatni okres ery mezozoicznej. Jest to okres dalszego rozwoju życia na Ziemi. W dalszym ciągu dominują dinozaury. Z kredy szczególnie bliska jest nam pustynia Gobi, gdyż tam w latach sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden pracowały zespoły polskich paleontologów, w tym pan doktor Gwidon Jakubowski, który znalazł na pustyni Gobi pierwszego polskiego dinozaura. Okres kredy kończy niestety wielkie kredowe wymieranie spowodowane upadkiem wielkiego meteorytu. Spowodował on wybuch olbrzymiej energii i zatrucie powietrza. Wyginęło większość organizmów żywych. Wyginęły wszystkie dinozaury i wszystkie zwierzęta, które były większe od kota.
W kredzie jest ciepło, nie ma lodowców. Rozwijają się rośliny kwiatowe i trawy.
Do ostatniego okresu w dziejach Ziemi, ery kenozoicznej, przedostały się ssaki. Przetrwały także inne gady, ale także ptaki, płazy i owady. Ale to ssaki stały się grupą dominującą, bo przez miliony lat oczekiwać na swój czas posiadły takie zdolności adaptacyjne, że owładnęły wszystkie żywioły. A jeden z nich czuje się panem wszechświata. To człowiek. To człowiek kształtuje rzeczywistość, w tym także klimat.
Co dwadzieścia minut ginie jeden gatunek. Ku przestrodze, to właśnie my, ludzie, cztery tysiące lat temu zabiliśmy ostatniego mamuta.